Dzień dobry. Zosia i Haneczka dziwią się temu, co widzą na niebie. Haneczka zainteresuje się kosą, ale czepiec jej odradzi, powie, że ona nic na ten temat nie wie i nie wolno jej chwytać za broń. I wtedy gospodarz zacznie sobie przypominać, że ktoś do niego w nocy przyszedł, jakiś duch, zacznie zbierać myśli, że to był starzec z siwą brodą na białym koniu i Staszek i Kuba to potwierdzą, że jakiś rozkaz przywiózł, że trzeba wici zwoływać i o świcie ruszyć do ataku. Poeta w międzyczasie przypomni sobie rycerza i wszystko zrozumie. A gospodyni każe spojrzeć w kierunku dworca, gdzie zbierają się tłumy i panna młoda stwierdzi, że tych ludzi jest coraz więcej i wtedy gospodarz przypomni sobie, że to lirnik Wernyhora i pewnie on wjeżdża na białym koniu i Matka Boska będzie na zamku, tylko trzeba nasłuchiwać odgłosów. Haneczka stwierdzi, że coś słyszy, a poeta powie, że to liście spadające z drzewa. I potem zobaczą jakieś dwie wrony przelatujące z ogrodu do sadu i usłyszą jakiś tętent. I wszyscy będą zasłuchani w te odgłosy, bardzo uroczyście, podekscytowani, a gospodarz powie, że to Wernyhora z Archaniołem wjeżdża i z Matką Boską i wszyscy będą półuklękli, rozmodleni, zasłuchani w ten tętent, chwycą za broń, która jest na ścianach, szable, pistolety, kosy. A tętent ucichnie. To tyle na dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w następnych filmach.